Witam serdecznie, ja jestem Piotr Rotnicki, a w dzisiejszym odcinku będę grał oczywiście w Fortnite'a. Dzisiaj odcinek z widzami, także nietypowy odcinek. Każdy widz będzie miał zadanie, również ja będę miał zadanie. Zdobywamy mityki, zdobywamy bossy. Każdy widz musi polecieć na osobną miejscówkę. Będzie ciężko, ale zobaczymy, czy nam się uda wygrać gierkę. Mam nadzieję, że tak i że taki odcinek oczywiście Wam się spodoba. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, nie zapominajcie o kodzie w sklepie Piotr Rotnicki i dziękuję każdym wspierającym z kodzikiem za zakupy i już przechodzimy do odcinka.
No.
Słucham?
Na jakiego bossa leci?
Każdy solo leci na jedną miejscówkę.
No jak, ale nie wiadomo.
Ja oczywiście lecę na Miałdasa.
Ja grota. Ja oczywiście na...
Ja idę na Ice Spice, tamten na minigana, a wy musicie
Ja.
No to my koło siebie będziemy blisko.
sobie wybrać.
My z Bambikiem będziemy koło siebie blisko, więc my będziemy mogli siebie szybko uleczyć.
A gdzie Bambik leci? Na jacht?
Bambik leci na jacht, ja lecę na grotę.
Tylko to dość daleko.
No dobra, to...
Wtedy.
Ja w ogóle ten, jak to?
Jest tak.
Ja w ogóle tylko raz byłem na telewizji, w telewizji, a w odcinku byłem, no, kilka razy.
No i git.
A tam jakieś... Ja też kilka razy. Ale nie na... Czasami na innych youtuberów też.
Ej, dobry ten,
Ja mam tu 8 chyba.
dobry Dark Hard poleciał na platformę, no bo TNT jest mocny.
Już chodzę, dobra gigaczat, bo ty się też przydasz. Trzeba tu zrobić winka fajnego.
Gigachat to jest prawdziwy gigachat.
Ze mną nie leci.
Ej, bo ja nie mam... Nie, no ja nie lecę na to, ja nie mam gdzie lecieć, bo na moją miejscówkę poleciało 555 milionów osób.
Leć, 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 leć.
I tam jestem solo. Ja lecę na doga.
Dobra, ja się schowam pod schodami.
Ja lecę na doga.
Git?
Snoop Dogg moim zdaniem jest najlepsza miejscowa jak na razie, no bo jest na środku, no i niezbyt dużo osób tam leci.
O kurde.
No ja lecę na stop doga, żebym sobie mógł wziąć wreszcie Tomigana pograć nim dużo.
To Mygan.
A minigun? Ej, jak będzie zabity ktoś z minigunem, to ja biorę miniguna od razu. Jak my będziemy mieć miniguna, to ja biorę miniguna.
Siemu?
Nie, ktoś ze mną jednak leci chyba.
Siemu?
No, jeden team ze mną leci.
Ze mną nikt nie leci, bo ja poleciałem. Ja sobie poleciałem najpierw na spokojną miejscówkę, a potem lecę od razu na Snoop Dogga.
No bo mi się uda. Ja od razu idę zabić tego, jak on ma, Miałdasa.
Kitka! Ja na niego mówię Kitek.
Kitty, kitty.
No chłopie.
O, mam typa.
Kitek to jest najlepsza nazwa do niego.
O! Snajpę dostałem.
Boże, oni szans nie mają. Teraz.
No nie mają ze mną szans, dokładnie.
Dobra. O, snajperka tym bardziej nie mają szans.
Nie.
Respią tu jeszcze.
Są heada.
No i zaznaczyli, ale mnie nie zaznaczyli. O, to to.
Dostał, zginął.
Nie, pompa, mi jest pompa
Leży.
Okej.
potrzebna.
Mam. O nie, są tutaj ludzie.
No to mega.
Chyba.
Jak kilkanaście to zabijesz, ale jak jeden to nie zabijesz.
No ja mam chyba z 8 tu miałem praktycznie.
Ja mam jakieś zero, bo ja lecę na Snoop Doggu jest mało.
Ja już safe otwieram.
Czy?
Czemu Miałdas rozwala wszystkich?
O, Travis leci, kurde.
Nie ma szans.
Okej.
Travisa nikt nie pokona, nawet
O tak, snajperka.
ty, no w sumie, no chyba, że się będziesz pocić.
Ona żyje jeszcze, jest klasa.
Się pocę. Ja jestem moderatorem Discorda.
Co?
Nie, nic.
Dobra, mam bossa jak coś.
O, Rocket Launcher.
Dlatego taki mocny.
Jest, kurde.
Matsy.
Wygrywamy gierkę, widzowie.
O tak.
Moderator Discorda.
Mam nadzieję, że wy też se radzicie.
Wezmę jeszcze strefę.
Ej, wiecie, że ja tutaj na Snoop Doggu mam już kilkanaście.
<clears throat> Dałem suba i like. Dzięki, Szymon. Miło mi. I mam nadzieję, że wpiszesz kodzik w sklepie jeszcze Piotr Rotnicki, to byłoby fajnie.
Czemu Miałdas idzie do strefy?
Wtedy możesz również zagrać.
Ej!
Ja nie mam zaraz strefy, ale chyba wszystkich tu poskromiłem, tych co tu byli. Dobra, idę se save otworzyć. A respią tu jeszcze typów.
Okej,
No to pozdro.
ja do was polecieć helikopterem.
O dobra, kupię Ice Spice, no i super. Polecam serdecznie.
Do mnie, to mi możesz pomóc zabić typów.
Ja lecę do was powoli, bo ja mam w sumie...
Czemu Miałdas do mnie nie wskakuje? Okej, jest Miałdas. Lecę do Tryharda.
Dobra, no i git. Ja lecę też gdzieś tam.
Nie, Tryhard jest zbyt daleko. Chyba mi się nie uda.
Ja mogę po niego polecić, jak dam radę.
Bota, ja tu używam, ja tu udawam bota, żebym był botem.
Można doznać, oczywiście.
Dobra, ja na ciebie czekam kiedyś, żebyśmy zabili Snoop Dogga, bo ja nie chcę sam, bo ja się boję tutaj go zabijać sam.
Nie no, zabij Snoop Dogga.
Ej, jak weźmiemy
Żeby przyjść
Nie do niego czekam.
te jak to?
do nas. Ja idę do Harda, bo muszę tą platformę przejąć, jak się da radę.
Jak weźmiemy bossy, nie wiem, jak powiedzieć to dobrze, to po prostu no jak to, no na dwa helikoptery będziemy musieli lecieć.
Czemu na dwa helikoptery? Że oni się teleportują za nami.
No bo tak to będzie nas siedmiu. Serio?
Dobra, zaczynam go chyba bić.
No. No, leci za mną ta typiara.
No czekaj, ja jestem niedaleko.
Dobra, szybko, Bambik, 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 ląduj, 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 ląduj.
Jaka ocenka sezonu? 10 na 10, bo grałem w rozdział OG. W sensie no, w tym rozdziale 2.
Dawaj, siadaj.
Nie trzeba zabić Doga!
Praktycznie cały rozdział 2 grałem, wcześniej też grałem,
Zabijemy Top Doga!
Pomogę ci.
więc moim zdaniem super jest.
Okej, Czekaj, udało się.
Tylko niektórzy uważają, że na minus niektóre zmiany są, no ale ja mówię, że jest git w sumie. Mi się podoba.
Okej, chodź, idziemy do sejfa.
Boże. Dobra. Dobra, mamy, ja mam tutaj, ja mam jak coś to...
Chodź. Chodź, idziemy do sejfu.
Ja mam top doga. Boże, ale my tu już nie mamy, że zapomniałem, że typy. Ej, Piotrek!
No.
Piotrek, Piotrek! Nie, myślałem, że nam pomoc będzie potrzebna, ale tak do...
No ja lecę po Dark Hearta, bo on ma 150 sekund jeszcze, czy tam 160.
Jednak nie. Ja już... Ej, bo my już tutaj mamy to wygraną w kieszeni. My już mamy prawie wygraną w kieszeni.
No to dobrze. Macie te wszystkie itemy? Adek i Bambik?
Tak, ja mam. Ja mam, Bambik też ma.
Tak, mam.
Okej, no i zajebiście.
Ja lecę teraz do Bambika.
Ej, okej, chodź do sejfu.
A, dobra, lecę.
No to zajebiście, ja idę tylko po Dark Hearta. Tak naprawdę te itemy się nie liczą, tylko ważne, żeby mieć te boty, czy tam no chociaż zaliczoną miejscówkę i podniesiony item.
Okej, tutaj był sejf? Tam nie było sejfu.
Hej, gdzie?
Ale no tak do końca gry jak macie te itemy, jak na przykład minigana czy tam coś, to grajcie tym do
Hej, był tu, tu, tu.
Tu jest.
końca gry.
Jak coś, to ja biorę minigana, jak zabijemy tego bossa.
Żebyśmy potem wyrzucili, jak wygramy gierkę, pod siebie te itemy. Żeby to ładnie wyglądało.
O! Pierwszy raz dostałem we dwa skary. O! Miał dać jest grzeczny, miał dostać grzeczny kotek.
Dobra, podniosę go. A i tu są typy.
Miał to grzeczny kit.
Ej, ja chyba zginę.
Grzeczny jest bardzo. Co nie, proszę nie!
O nie, to...
My bez ciebie to przegramy.
Już do ciebie lecimy.
Mhm.
Więc musimy... No i... Ej, on oszukał, on nawet nie miał zamiaru ginąć tam. On tam nawet zamiaru nie miał ginąć.
Nie no, ginę.
No nie mów. O to szybko, dobra.
Tak, tu jest czwórka.
My się teraz pocimy się. Dobra, szybko bierę to i lecimy na niego, pocimy się.
Tak, lecimy.
My się teraz...
Chodź, idziemy.
Dobra, uciekam, uciekam, ale mam kartę.
Dobra, to dobra. Dobra, to my go tutaj uleczymy tak dar, żeby on sobie mógł wziąć itemy do sejfu.
Dobra, chyba dam radę. No ale tamtego nie zdobyłem niestety.
Od razu do ciebie polecę, sobie tam do sejfu.
Bo bym zginął.
Bierzemy szybko ten, bierzemy do... Dobra, bierzemy, lecimy do tego. Bierz helikopter, poczekaj na mnie,
Chodź.
Nie, na spokojnie sygrajcie, na
poczekaj. Lecimy na
Chodź, dawaj, dawaj.
spokojnie. Nie ma co ich dojeżdżać.
niego, ale...
My to musimy
Okej, będę ich...
My nie...
wygrać.
My ci idziemy po...
Idziemy.
Dark nie ma co tam.
Ja lecę do was.
Dark Hard sobie poradzi, on to jest pro, on przecież...
O, tam jest typek, tam jest typek.
On umie tryhardo.
A wy go już zrespiliście, no i
Lecimy!
Tu jest typek gdzieś.
zajebiście.
O, tu są ludzie, tu są ludzie.
Ja mam też ludzi teraz.
Lądujemy! Bierz pierwszy!
O kurde, tu jest drugi.
Leży jeden z BD.
Leży.
105 powalony. Dostał. Jeszcze jeden, dobra, i tam chyba zabił.
Leżą skibidi. Jak coś potki bym
Piotrek.
Okej, dawaj.
potrzebował.
Leć. Ej, gdzie jest Snoop Dogg?
Piotrek.
Okej.
No.
Lecimy.
Masz ten, masz ten, masz ten. Dobra, dawajcie, poczekajcie. Wsiądziemy do helikoptera, daj. Wsiadaj.
I teraz lecimy do Tryharda.
Czekaj, Bąka.
Typy.
No to teraz.
Rozwalimy ich, czy idziemy stąd?
Ej, to jest ten sam skin, to jest ten sam skin, który wygrał grę. Co? Ej, to pójdzie na YouTube, to pójdzie na YouTube może nawet.
Może. Siemu.
Goń go, goń go szybko.
Leży. Dawajcie widzowie, no trzeba to wygrać, pokazać klasę.
Dobra, Piotrek zwykle podbija, najlepszy, bo się odbija.
Gdzie jest? Ej, on nie miał teammateów.
Nie, bo uciekli, uciekli.
To gonimy ich.
Typ, za nami, za nami, za nami.
Tam A, dobra, taki bomby, a to nie trzeba.
Leży.
Dobra, widzę, że mi tu ucieka.
Siadaj.
No ty... Siadajcie, Piotr szybko, bo boty zajmą
Gdzie lecimy?
Gdzie lecimy?
miejsce.
No nie wiem, gdzieś do strefki, nie? Możemy na Snoop Dogga polecić, bo tam jest Dark Card.
Nie, niebieski. Dobra, nie na pewno.
O, ja z chęcią wezmę Rocket Launchera.
Uff.
Uwaga, lądujemy, lądujemy.
Ale fart. Akurat nitro ktoś użył tym helikopterem.
Ja wezmę Rocket Launcher. Ja uwielbiam Rocket Launcher, to jest mój ulubiony typ broni.
Jakby ktoś miał 50, to by było git.
Aha. 50, czyli bo ja nie jestem
Połówkę kewa.
A, okej. Ktoś wziął tego Rocket
To by było git.
Ja...
Launchera? Jest, dzięki, dzięki, dzięki. Dzięki, bratku. Ma ktoś lepszą pompę, bo ja mam słabą.
Ej, ta Ice Face naprawdę utrudnia grę, bo ona faktycznie rzuca pod nogi ten lód.
Dajcie mi snajperkę, Dark Hard, ja chcę snajperkę. Zostawcie mi snajperkę od Dark Harda, bo ja chcę tą. O, właśnie ja ją chcę.
Tutaj jest, jak tam była snajperka, ja ją wyrzuciłem, ale mam tutaj snajperkę, ale ja jej używam.
Ej, a macie może matsy? Macie może matsa?
Mam taką. No chyba chcesz taką?
Nie, czekaj, ja muszę zobaczyć, kupuję, bo tutaj jest, ja sobie kupiłem ją.
Ja mogę snajpę wziąć, jak macie fioletową.
Ej, ma ktoś 107, 100, da mi ktoś żelazo, daj mi żelazo, daj mi ktoś całe żelazo, daj mi ktoś żelazo.
Nie ma tu żelaza.
Dzięki. O dobra, i teraz mam to.
Już jestem? Dobrze, to poczekaj, bo gramy do końca gierkę. Może się uda wygrać.
Czekajcie, kurde. Mam dwie snajpy.
Ej, mamy 3 boty.
Co to jest launchpad?
<laughs> Ale to śmiesznie wygląda, patrzcie to.
Wiem, launchpada.
Ej, uciekajcie!
<laughs> Typy!
Czemu?
Uciekajcie! Ej.
Typy helką.
Piotrek! Do sejfu się chowam, do sejfu, znaczy to? Nie jestem bambikiem wcale.
Tu są pod nami, autem jadą.
To są ci, co my ich podbijaliśmy przed chwilą. To są ci, ich team, go teammateci.
To dobrze. <laughs> Ale to śmiesznie wygląda, widzowie, jak mamy tyle botów.
Ej, Piotrek, dasz mi Chcę grappler.
Nie mogę, nie mogę. Bo każdy musi mieć
Kurde.
Grappler świętości, jeszcze więcej.
te itemy, co był panie.
Ja używam na przykład snajpy. Teraz do...
Czemu ja znowu stąd zeskoczyłem?
Dobra, dawajcie do strefy, bo jest dosyć daleko.
Nie wiem. Chodź, chodź. Ej, to jest bot. Bot, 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 bot.
Okej, to no? Gdzie jest Miaudos? Miaudos jest tam.
<laughs> Ale mamy botów, patrzcie na minimapę, jak to wygląda.
Oni szans nie mają z nami.
W sensie na mapę.
Dla mnie Miaudos to jest najważniejszy bot.
Mamy 3.
W ogóle gdzie on jest?
Ile znaczników mamy?
7.
No, jesteśmy zbyt dobrym teamem dla ludzi.
My są.
My nie możemy teraz przegrać, mamy najpotężniejszy skład.
Ej, tak naprawdę moim zdaniem to powinno działać tak, że jak mamy botów, co nie, i nas załatwią, to na przykład jest solo, co nie? To powinniśmy przeżyć, jak mieliśmy bossa i ten bot po prostu mógł nas zrebootować.
No, oni rebootują czasami.
Tak działało.
Pomocy! Mam tutaj!
Bambik, lecę ci pomóc.
Komu?
Dobra, tylko oni szybko uciekają, bo oczywiście, że mają
Mi?
Bambik, ej, oni tutaj robią jakiś
auto.
Oni tu jeżdżą autem.
wyścig samochodowy.
Lecą!
Oni to robią wyścig samochodowy.
Kolejni. Robią!
Leży.
Oła! Skąd, skąd, skąd? Tu! Dostał? Lewy? Poczekaj, przeszukam go. O! Ice Spice, siema.
Ten maloła, wybuch.
Miałem coś fajnego mini pot.
On ucieka.
Oni się boją.
To na pewno.
Ja wam mogę tłumaczyć nie chcecie, ale oni się po prostu boją.
Pomocy, pomocy, dawajcie go. Loła ma.
Oni już... Bambik, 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 alarmujemy.
Help, help, help.
Bambik.
Nie, Miaudosa mi zabili.
Low. <clears throat> Loła ma.
Ej, ale byście mogli mi Miaudosowego mityka wziąć? Jakbyście mieli miejsce?
Zobaczymy. Jak się uda, to się weźmie.
Dawajcie, kurde, ich.
Powalony.
Dobrze, no i zajebiście.
Ten na górze?
Ale to chodzi, widzowie. Dobra, gdzieś jeszcze są?
Dajcie mi jakieś...
Bambika trzeba zrespić.
Nie.
A to co, bota zraciliśmy?
Ja sobie muszę ten.
Uwaga, auto.
Tak, jednego strzeliliśmy, ale jeszcze Snoop Dogg. Jest za Snoop Dogg u mnie ma aimbot.
Help!
Mój Snoop Dogg dał komuś jednego heada, nie wiem, jakieś coś.
Tam jest.
Nie, zabieram moje rzeczy.
Dostaję. Po zero ma, zero ma. Szybko dojazd trzeba mu zrobić.
A nie, zabrali.
Trzeba dojeżdżać.
A nie.
Jak my to przegramy, to będzie jakiś, nie wiem, co zrobimy.
Leży, leży, skibidi.
To będziemy musieli spróbować jeszcze raz tak samo, tyle że ja bym poleciał na jacht. Ktoś najlepiej na swoim poleciał.
No jak teraz przegramy, to raczej nam się nie uda tego zrobić.
No.
Znaczy, może się uda, ale...
Nie, to już by było za ciężkie, bo już przeżyliście początek. Ja idę go zrespić. Nie no, musimy wygrać, to 15, widzowie. No. A typa mam jeszcze. Dwóch. Help.
To
Lecę znowu.
No i są w domku pokitrani.
Ja.
jakbyśmy znowu mieli tak robić, to ja bym mógł polecieć tym razem na platformę, no bo na platformie jest jedna z najlepszych broni.
Prawda, to nie jest jedna z najlepszych broni, to jest jedna chyba
Znaczy
Tu jest typ.
najgorsza.
wiem, bo to jest AOE, to więc to może kilka osób naraz walną, to jest też dobre.
25! Mam bota, mam. Ej, bo mi się samo klika.
Dostał. Tylko dawajcie do strefy, bo boty zginą.
Ej, w ogóle wiecie, że jedną broń usunęli?
Jaką?
Tam była taka broń.
Flary są? Flary zaznaczają. Nie wiedziałem, że są flary dodane.
No, flary też dodali, ale była wcześniej taka broń przed aktualizacją z Eminemem, to po prostu ona
39!
Respi.
wystrzeliwywała bandaże, ale leczyła to co nie?
Dobra, ja lecę na niego.
To więc chyba dlatego to usunęli.
Albo chyba twojego mityka nie odzyskamy.
Dobra, leży, leży. Go strefa, go strefa. Bo te boty nam zginą. <clears throat> Dawajcie top 10, kurde. Tak, po tej rundzie wbijacie.
Chyba to 7.
Tam jest jak coś furgonetka.
No 7, 7, no 7, ale top 10 już chodzi, że wiesz, że już końcówka i mamy wina.
No.
A nie, tam jest blisko.
Trzeba zrespić jeszcze Bambika, chodźcie tam już do tego.
Jej, zostanę zrespiony. W końcu dostanę trochę expa.
Zostanie się.
Zrespimy go i winka.
Bardzo malutki poziom.
Ej, bo mnie dwie osoby obserwują. Mnie dwie osoby obserwują.
Wiecie, lepiej w czwórkę niż w trójkę.
Jedna. 0.
Dawaj, Darkar.
No w sumie lepiej w trójkę niż jedynkę.
No.
<laughs> No. W porównaniu do tamtej gierki to nawet dobrze mi poszło, bo byłem w
Tak naprawdę to tak. Ej, tylko słabo jest, że teraz mamy tylko dwóch botów ze sobą.
No mamy boty przecież.
Mnie nikt nie obserwuje.
Tak, no ale głupio zrobili to, że jak ma się teammateów, to bossa, którego zabijesz, to on też ginie.
Mamy dwa boty, jest git, kurde. 2 z 4, jeden nie wziął tego, w sensie wziął, ale umarł, więc...
Tak.
Powinno być git. 13 osób jest, zrespili się.
Drake. Nie, no nie, no i mnie już zaczęli bić, no pięknie. Gdzie? No nie, to Adek.
Ej, wiesz, jak go szukałem.
<clears throat> Dawajcie, kurde, tych typów trzeba poszukać.
Twojej mitycznej broni.
Oni będą gdzieś kampić pewnie. O, tam są.
Ej, chcesz twoją...
Uwaga, uwaga, snajpy mają.
Ej, Bambik, patrz na mnie. Ej, chcesz to Bambik? Bambik chcesz?
Tak, proszę, proszę, proszę.
To chodź do mnie, trzymaj.
Zrobię za to wszystko.
Mityczna. To jest mityczna.
Jej, dziękuję.
Leży jeden.
Teraz mogę w końcu.
Leżę, leżę.
No to jak leżysz, to oni też
Jak? Nie lewy, mówiłem.
Pomocy, pomocy, bo oni mają ten, jeden leży tam, śpi.
leżą. Oni... To ja to nie... Oni się... Ej, okej, ja ich idę teraz zabić.
O kurde, jeszcze, dobra.
14.
No to pozdro.
I się ich boję.
Jak ja zginę, to bota stracimy, nie mogę zginąć.
No właśnie.
Ja się leczę apteczką, dawajcie ich, oni są słabi. Jeden tam leży.
5 metrów! O Boże! Nie!
Radźcie se.
Dostał, dostał, lewy.
Ej, ja uciekam.
Ma ktoś kurde te potki jakieś, coś tam ten?
Dostał.
Nie no, Bambik
Dostał.
Zabijam.
to jest najlepszy.
Lewy.
Lewe skrzydło?
Odpalam się.
Ej, lewe skrzydło.
Zabiliście ich?
Lewe skrzydło, no tak.
No i git.
Tak, zabiłem dwóch.
Dobra, biorę apteczki.
No i teraz
Tu macie potki jak coś.
ja chcę chyba, tak, ja chcę. No
O, okej, to masz.
No to dawajcie
daj.
Poczekaj, poczekaj, są cztery mam.
kurde. Easy, easy winek. Jadą autem. Trzeba tu elegancko zrobić winka, widzowie.
Tak, bez winka nie ma szczęścia.
Dostał 51 typ, tamto, jeden typ dostał 50.
No to dawaj kurde go.
My dobra, my ich tu zabijamy.
Gdzie oni są? Tam.
A tam są, dobra, widzę.
O, dostał. Kogoś.
Nie zabierajcie mi kilka.
Leży.
Ja mu zadałem prawie połowę, ja mu zadałem
Edzik.
Skanuję.
138, ja mu zadałem 138.
Jest tam.
Ale ja robię kill.
Robię przez kurde. A nie działa tak.
Kurde, no trzeba było.
A bo ten.
Dobra, teraz czekamy na nich tutaj.
Chciałem go przez ten, przez krzaka zabić, a się okazało, że tam jest.
Co to za broń?
Typy.
To jest ten.
Tam jest.
A to.
Szybko dawać go.
O, bugi bombę daj. Tego forta też wezmę. I piu!
Leży. Ale tu triki chodzą tym grapplerem, ja pierdzielę, jak to chodzi.
Postawiłem forta. No grappler to triki się da, ja umiem.
Dobijam. Dawajcie, dwie osoby zostały.
Brat chciał samobójstwo popełnić.
Dawajcie dwie osoby i chodźcie, jak zrobimy winka, to od razu do nas chodźcie i wyrzucamy im wszystkie mityki.
Wszystkie bronie i tańczymy. Ej, dawaj koło siebie,
Możemy, no. Możemy tak zrobić.
Ej!
jak zabijemy, idziemy koło siebie i wyrzucamy i tańczymy.
Dobra.
Ja mam taką jedną...
Bo to było na, a to będzie na odcinek? To będzie odcinek?
Ej, ja mam taką emotkę, patrzcie, ja mam taką emotkę i mogę ją w kilka osób robić.
Tak, będzie odcinek, tylko musimy zrobić winka.
Mam taką emotkę i mogę ją w kilka osób robić.
Możecie pozdrowić je te już.
Dawajcie to! Demu, ja chcę.
Gdzie?
Gdzie są?
Mam kara. Dobra.
Gdzie?
Gdzie są?
Nie widzę ich. Gdzieś Billy Ice Spice.
Dobra, szybko koło siebie idziemy, szybko, chodźmy koło siebie.
Ta, chodźcie koło siebie, chodzimy już.
Koło siebie musimy, żebyśmy mogli tańczyć.
<laughs> Ale to wygląda, widzowie, ja pierdzielę.
Nie używaj tego grapplera. Nie używaj tego.
Takie mocne.
Dwa boty.
Już my jesteśmy największą armią teraz.
Pierwszy raz noob
Dawajcie do strefy, chodźcie od razu.
Tak. Nie, no była trochę większa, tyle jakiś typ mnie strefiaką.
No ale to poginęliście, ja jeszcze nie zginąłem, więc... A oni są tam chyba.
Dobra, teraz strzelajcie, dobra, teraz zostawcie i teraz koło siebie.
Oni są w strefie.
Chodź tu, Dark, no chyba że Dark nie chce być tak blisko, to musi.
Ja chętnie mam blisko.
Oni są w tym na pewno do góry, czy nie?
Nie, bo ja...
W zamku forcie? Powiadam?
Nie ma tego, nie ma ich tam, na pewno ich tam nie ma, bo jakby byli,
No to gdzie oni, kurde?
No nie ma.
to i tak zaraz muszą zejść przecież. Dobra,
Może
O!
rzucę tam wiesz.
Skybase'a robią?
Co to jest?
Co? No Skybase'a to nie robię. O, strzelają, słyszałem.
Gdzie?
Strzały. Gdzieś tutaj słyszałem strzały, jak ktoś już strzelał.
Potańczmy sobie.
Jak my armią jesteśmy. Takie strzały.
Tańczymy!
Dostałem od kogoś.
Że ich tu nie ma nawet.
Dobra.
Oni już się poddali, oni pewnie pod tym są.
Nie, możesz nie używać.
Albo rozwalili technikę high grounda.
<laughs> Mogą być na drzewie jakimś.
Nie, nie na drzewie to nie.
No mogą być na drzewie.
Ale oni... Dobra, ale nie widzą.
Chodźmy blisko siebie.
Bardziej bym obstawiał drzewo niż Skybase'a.
Strzały, strzały, słyszycie strzały? Ej, wy słyszycie strzały?
Nie.
Bo słyszałem strzały przed chwilą. Były tu...
Oni się nas boją.
Ej! Nie są tam. Ej, ja idę do góry, budujcie się do góry!
Po co do góry?
Żebyśmy zobaczyli ich z góry.
No bo tak to będziemy ich...
Oni nie są do góry.
Ja idę do góry trochę, żebyśmy mogli ich trochę zobaczyć w górze. Jak będą bo oni mogą być u góry, oni mogą być wszędzie, oni mogą być nawet...
No mogą być na drzewie, ale nie widzę ich totalnie. Ja kolapsuję wszystkie drzewa, co tu są.
Ej, wszystkie drzewa kolapsujemy!
Dawajcie, kolapsujemy drzewa.
Kolapsujemy każde drzewo!
Ma ktoś flary?
Kolapsujemy każde...
To się podpaliłoby.
Gdzie oni są?
No ale klasa, kurde, kampią. Boją się najpotężniejszych z botami.
I tak zaraz będą musieli wyjść, i tak zaraz muszą wyjść, i tak zaraz wyjdą.
No właśnie.
No ja mam 3 apteczki, możemy grać na strefę.
My i tak mamy blisko przecież.
Kampmy. Najlepiej idźmy jak najwolniej. To jest najlepsze. Co tryhard tu? O, złód.
Bim bam bum.
Nie ma ich na żadnym drzewie chyba.
No to gdzie są? Pod ziemią?
I się okazało, że oni robią strefę.
Oni mogą być blisko strefy! Przeszukujcie, bo oni mogą robić strefę, koło strefy mogą chodzić wszędzie.
O!
O, Esz.
Jest!
Dobra, szybko!
Łatwo, kurde, chodźcie tu. Wyrzucałem bronię.
Wyrzucaj! Nie mogę! No nie, nie udało mi się.
Tańczcie, tańczcie!
Łatwo. No i piękna gierka, widzowie.
Nie udało mi się.
Mam nadzieję, że na YouTubie wam się podobało.
Łatwo.
Udało nam się, co prawda, zdobyć bossy wszystkie. Niestety niektórzy poginęli, ale tak się wydarzyło, no to było nieuniknione. Ja zdołałem przetrwać z moim bossem do końca, także mam nadzieję, że
Chyba jeszcze...
Ja też.
taki odcinek wam się podobał. Zostawcie łapkę. No nic, widzowie, odcinek Został wykonany w 100%. Mam nadzieję, że taki odcinek oczywiście Wam się spodoba. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Nie zapominajcie o kodzie w sklepie Piotr Rotnicki. Dziękuję wszystkim wspierającym. Naprawdę był to ciężki challenge, ale z naszymi możliwościami, z moimi, z widzów, udało nam się dokonać tego, co było bardzo trudne. Także widzimy się w kolejnych materiałach, na kolejnych live'ach. Także trzymajcie się. Na razie. Cześć. PZDR.